Technik transportu kolejowego.
Osoba w zawodzie technik transportu kolejowego powinna być osobą sumienną, zdyscyplinowaną, odpowiedzialną, osobą cechującą się dobrym stanem zdrowia, która jest zainteresowana wykonywaniem tej pracy, osoba, która wierzy w sens tej pracy i osoba, która będzie sprawiała i dawała zadowolenie z wykonywanych obowiązków.
Agnieszko, możesz zabrać piwko? O, dzięki.
Pracownicy, począwszy od najniższych do najwyższych stanowisk, muszą przechodzić cykliczne szkolenia okresowe, psychotechniczne. Dlatego pracownicy zatrudnieni na tych stanowiskach kolejowych całe życie muszą się uczyć. Rozróżniamy urządzenia mechaniczne, czyli te urządzenia, które kiedyś, kiedyś były stosowane, dzisiaj jeszcze istnieją, ale wchodzą nowe urządzenia, były to urządzenia przekaźnikowe. W dzisiejszej dobie urządzenia te są zastępowane urządzeniami komputerowymi, budowane są lokalne centrum sterowania, gdzie taka nastawnia obsługuje tereny na dużych odległościach. Czyli praca jednego tego pracownika i prowadzenie ruchu pociągów odbywa się na znacznym terenie. I są to urządzenia komputerowe, które no, są to jedne z najnowocześniejszych w tej chwili urządzeń stosowanych na kolei.
To zjeżdżamy, podana tarcza.
Wiek pracowników obecnie pracujących jest wiekiem takim, że co roku duże rzesze pracowników w sposób naturalny odchodzą na emerytury i te luki należy wypełnić. Dlatego jest zapotrzebowanie na młodzież.
Do wykonywania zawodu technika transportu kolejowego zachęcił mnie kolega. Opowiadał mi troszeczkę o swojej pracy, zainteresowało mnie to, chciałem spróbować i udało się. W Zakładzie Linii Kolejowych w Siedlcach w sekcji eksploatacja Siedlce pracuję trzy lata. Wcześniej zawód wykonywałem jako nastawniczy, a od roku czasu jestem dyżurnym ruchu w lokalnym centrum sterowania w Mińsku Mazowieckim.
Dyżurny ruchu pracuje w turnusie, a więc wygląda to mniej więcej tak, że pracuje dzień, później następnego dnia noc. Jeśli chodzi o wykonywanie pracy w dzień, zaczynamy pracę o godzinie siódmej. Praca trwa dwanaście godzin. Pierwszy dyżurny ruchu, który nazywa się dyżurnym ruchem odcinkowym, steruje urządzeniami sterowania ruchem kolejowym przez trzy godziny. Następnie jest zamiana, ten dyżurny odcinkowy staje się dyżurnym pomocniczym, a dyżurny pomocniczy przez następne trzy godziny pracuje jako dyżurny odcinkowy. Do zadań dyżurnego ruchu na nastawni należy organizowanie i prowadzenie ruchu na szlakach oraz na posterunkach ruchu. Praca dyżurnego ruchu polega również na obsłudze urządzeń sterowania ruchem kolejowym. W Mińsku Mazowieckim w lokalnym centrum sterowania występują urządzenia komputerowe, które właśnie służą do przestawiania zwrotnic, obsługi centralki telefonicznej, przejazdów kolejowych, jak i wiele innych również urządzeń. Praca dyżurnego ruchu polega również na koordynowaniu pracy między dyżurnym ruchu a różnymi przewoźnikami poruszającymi się po naszej infrastrukturze. Technik w transporcie kolejowym w swojej przyszłej pracy może również organizować ruch pasażerski, ruch, ruch towarowy, jak również zarządzać taborem kolejowym. Technik transportu kolejowego będzie pracował również przy odprawie towarów, przesyłek i osób, jeśli chodzi o przewozy pasażerskie. Technik transportu kolejowego zajmuje się również zestawianiem, rozrządzaniem i obsługą pociągu. Doświadczenie teoretyczne zdobyłem na kursach prowadzonych przez Zakład Linii Kolejowych. Uczono nas prowadzenia ruchu kolejowego, jak również innych zagadnień, które są potrzebne w pracy dyżurnego ruchu. Natomiast doświadczenie praktyczne zdobywałem już na praktykach, na posterunkach ruchu. Pracę dyżurnego ruchu bardzo lubię, sprawia mi dużo satysfakcji. Technik transportu kolejowego może pracować na stanowiskach związanych z ruchem pociągów. Ma możliwość uczestniczenia również w kursach kwalifikacyjnych na różne stanowiska, pogłębiania wiedzy, jeśli chodzi o, o transport kolejowy i bezpieczeństwo ruchu kolejowego.
Wybrałam zawód technika transportu kolejowego, ponieważ od dziecka interesowałam się koleją, a ponadto na dzisiejszym rynku pracy jest zapotrzebowanie na ten kierunek. Szkoła zapewnia nam praktyki w ramach zajęć, które przyuczają nas do zawodu. Poza tym zajęcia teoretyczne, które nas także przygotowują do tego zawodu i do tego są staże płatne, wakacyjne i zajęcia dodatkowe.
Poleciłabym ten zawód przede wszystkim osobom, które cechują się podzielnością uwagi i odpowiedzialnością, a ponadto jeśli się interesują koleją, to zawód jest ten szczególnie dla nich. Przede wszystkim chciałabym pracować w wyuczonym zawodzie i podjąć naukę na wyższych studiach związane z transportem kolejowym.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik transportu kolejowego, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum pięć lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki T K O zero siedem i T K O zero osiem. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik transportu kolejowego. Ścieżka druga. Kwalifikacyjne kursy zawodowe T K O zero siedem i T K O zero osiem lub dwa lata pracy w zawodzie lub dwa lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji T K O zero siedem i T K O zero osiem egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik transportu kolejowego.